Niemcy awansowali do ćwierćfinału Mistrzostw Europy rozgrywanych na ich terenie, zresztą po piorunującym meczu z Duńczykami. Piorunującym nie dlatego, że Niemcy zaprezentowali się nie wiadomo jak spektakularnie, bardziej mówię oczywiście o tym, że spotkanie zostało przerwane przez bardzo intensywne, przez burzę po prostu i też między innymi obawę, że może właśnie piorun sieknąć w murawę. Takie sytuacje historia piłki nożnej przecież zna. No i piorunujący też dlatego, że wydaje mi się, że Duńczycy przeszli wszelkie oczekiwania przed tą konfrontacją i że zaprezentowali się bardzo godnie. 30 sekund, czy może tam minuta od tego, kiedy Andersen strzelił gola, którego nie uznano, do tego, że dotknął piłkę ręką w taki sposób, że był karny, po którym Niemcy otworzyli wynik tego spotkania. No nie życzę nikomu takich sytuacji. Jasne, zdarzają się choroby, zdarzają się długi i inne tego typu rzeczy, ale czysto sportowo <laughs> trudno mi wyobrazić sobie bardziej frustrujące coś. No i w pierwszej kolejności chciałem Duńczykom bardzo tego występu pogratulować. Podobał mi się bardzo Højlund, to muszę powiedzieć. Gość mega zaangażowany w ataki wszystkie, w zasadzie w pressingu też sensowny. Widać, że ma potężną szybkość też. No i nie wiem, w Manchesterze United tak się poukłada, to jestem przekonany, że będą mieli z niego 3 wagony pożytku i tyle, po prostu. Jeżeli chodzi o Niemców, to przed tym spotkaniem wychodziłem z założenia, że dużym problemem ekipy Nagelsmanna może być zawieszenie Taha i że Schlotterbeck, który miał tam zagrać i faktycznie zagrał, no, że jest to po prostu potencjalnie miękkie podbrzusze Mannschaftu, a okazało się, że gość, no może poza jedną, dwoma sytuacjami zagrał naprawdę bardzo dobre spotkanie i kto wie, w ćwierćfinale może nawet wyjdzie w wyjściowej jedenastce, bo to nie jest tak, że Tah grał nie wiadomo co, jak do tej pory na tym turnieju. Czas pokaże, ale niezależnie od tego, jaka będzie dalsza decyzja Nagelsmanna, Schlotterbeck zagrał bardzo dobre zawody i był zwyczajnie bardzo pozytywnym zaskoczeniem. Ten mecz mógł się potoczyć bardzo, bardzo różnie, ale też trzeba oddać Niemcom, że powinni dużo szybciej to spotkanie zamknąć. No, spalone, bardzo słabe wykończenie Havertza i inne tego typu sytuacje sprawiały, że Duńczycy dużo dłużej niż w teorii przynajmniej powinni byli w grze. Ale no to jest w ogóle taki trochę problem drużyn, które aspirują do grania piłki tego typu. No Hiszpanie też mają regularnie problem z tym, żeby wielokrotnie karać rywali. No to spotkanie z Włochami to jest koronny tego przykład. A Niemcy, no Niemcy też to po prostu mają. I naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, bo myślę, że Havertz generalnie gra sensowne mistrzostwa. Zagrał też spoko mecz, był po prostu ważny dla rozprowadzania ataków tej ekipy.
No ale ma problem ze strzelaniem bramek z gry. No jak wstawisz Füllkruga, to będziesz zupełnie miał inną drużynę. Prawdopodobnie gość będzie strzelał bramki, ale czy drużyna jako taka będzie więcej sobie sytuacji tworzyła? Nie wiem, domyślam się, ale to jest na pewno coś, nad czym się tam na pewno zastanawiają. Wydaje mi się jednak, że jeżeli w miarę funkcjonuje ten sposób gry i raczej nie ma pesymizmu w narodzie, to że raczej Niemcy będą kontynuowali grę w taki, a nie inny sposób z tym Havertzem właśnie z przodu. No był to generalnie ciekawy mecz. Tak jak mówiłem, musi to być bardzo frustrujące doświadczenie dla kibiców reprezentacji Danii albo antykibiców reprezentacji Niemiec. Też w ogóle obydwie nieuznane bramki, bo Niemcy też strzelili nieuznaną bramkę. Okej, tam u Niemców ten wyblok Kimmicha to był taki, umówmy się, ewidentnie faul. Ale też nie jeden pewnie sędzia by to puścił. Potem ta właśnie bramka Andersena, no tak, tam trzeba było tego spalonego gwiznąć, ale to też takie frustrujące straszliwie. Jeszcze tam jedna bramka Niemców później nieuznana też po frustrującym spalonym, bo trochę kwestia interpretacji, czy tam Wirtz brał udział w grze. No trudne spotkanie w tym kontekście wylosowało się Oliverowi i jakoś trudno było chyba przypuszczać, że akurat Anglik będzie w stanie sobie jakoś super poradzić. Myślę, że sędzia nie był jednym z bardziej pozytywnych bohaterów tego spotkania. Niemcy czekają na swojego ćwierćfinałowego rywala i wydaje się, że bardziej poukładana ekipa od Duńczyków, bo też trzeba przyznać, że Duńczycy się no jasne, rozkręcali się w trakcie tego turnieju, ale nie byli nie wiadomo jak fantastyczni. No, że bardziej poukładana ekipa jest w stanie tych Niemców naprawdę poważnie przetestować i Niemcy są dobrzy, wyglądają spoko, ale nie są na pewno aż tak potężni, jak sugerowałoby to spotkanie otwarcia, kiedy tam zrobili ze Szkotów, no może nie haggis, ale marmoladę przynajmniej. No nic, zobaczymy co dalej. Rozrywki na pewno to spotkanie trochę dostarczyło.